D sześć dziewięć Team prezentuje kolejny film z cyklu tych edukacyjnych. W tym odcinku zmierzą się Makłowicz Robert i Pascal po prostu gotuj, czyli gotowanie na ekranie.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj robimy tutaj zupę szczawiową skarpetową.
Parzy po prostu gotuj, proszę państwa. Dzisiaj upierdala nam takie zupy.
Kurwa.
Z jednej strony barszcz, yy, barszcz białostocki, a tu po tej stronie zupa mleczna.
Żurek. Żurek z kiełbasą.
Proszę tutaj zbliżenie. Bardzo prosta zupa. Wkładamy po prostu wszystkie współczynniki tutaj, to znaczy cytryna, papryka, ajax, kurwa cheese, kminek, sól, kurwa tralala i chuj.
E, tutaj, proszę Państwa, dzisiaj gotowanie na ekranie e, prosto z karaibskiej Śródziemnomorza.
Dwie bułki rozmaitości, jedna skarpeta pumy.
I tylko, tylko odrywamy tylko listek, tylko listek. Dlaczego nie łodyga? Bo esencja jest tylko listek.
E.
Ojcze chrzestny, co tam w interesach słychać?
Rodzina się powiększa. Ostatnio dwie dziwki w betonowych butach wypłynęły naszą radością.